Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącej aktualizacji 13.40. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A jak ktoś jeszcze nie wie, to razem z Liocatem organizujemy dla was wielki konkurs na sprzęt gamingowy. Został dosłownie ostatni dzień na to, by wziąć w nim udział, tak więc link do niego znajdziecie w opisie tego materiału. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Ponad tydzień temu do Fortnite została wprowadzona nowa, wielka aktualizacja 13.30. Była to oczywiście druga, wielka aktualizacja w obecnym sezonie trzecim, rozdziału drugiego. Planowo za 6 dni w Fortnite rozpocznie się już kolejna wielka aktualizacja. Będzie to aktualizacja o numerze 13.40 i będzie to kolejna pełna aktualizacja, która wprowadzi pełno nowości do gry. Dzięki pewnej stronie internetowej, na której Epic Games publikuje błędy, poznaliśmy kilka z nich, które zostaną naprawione w tej aktualizacji. Jednym z pierwszych błędów, który znajduje się na liście, to są znaczniki, a bardziej ich edycja. Drugi błąd dotyczy powtórek, a trzeci błąd dotyczy jeszcze expa. Wszystkie te błędy zostaną naprawione podczas nadchodzącej aktualizacji. Oczywiście poza nimi zostanie naprawionych jeszcze kilka większych oraz mniejszych błędów gry. Kolejną zaś rzeczą, która na pewno pojawi się w nowej aktualizacji, to wyzwania Łyku Lata. Już jakiś czas temu w plikach gry pojawiły się dwa przedmioty, które miały trafić jako przedmioty za wyzwania Łyku Lata. Co ciekawe, wydaje mi się, że jeden z tych dwóch przedmiotów chyba trafił już do sklepu kilka dni temu, ale oczywiście nie jestem pewny. Tak więc na razie pozostało nam jeszcze w plikach takie malowanie, które będzie prawdopodobnie za wyzwania. Po aktualizacji do plików na pewno trafi o wiele więcej nagród, które będzie można zdobyć. Oczywiście wydarzenie Łyk Lata będzie trwało aż do końca wakacji, tak więc nie traćmy nadziei na to, że nie zostaną one wprowadzone do gry. Kolejnym tematem będą samochody. Samochody również mogą trafić dopiero po aktualizacji, ponieważ na razie nic nie dzieje się z nimi. Tak jak już wspomniałem ostatnio, trafiły one na inspekcję i nie ma o nich żadnej informacji. Firma Wyluzuj z Zalewu Zastoju od 23 lipca nie dała żadnej nowej aktualizacji na ich temat. Pamiętajcie jednak, że wszystkie z nich znajdują się w plikach gry i w każdej chwili mogą trafić one do gry. Jednakże wszystkie informacje na temat pojazdów znajdziecie w innym materiale na kanale. Wyświetla wam się on teraz w prawym górnym rogu tego odcinka. Oraz ostatnią rzeczą, która może pojawić się w najbliższej aktualizacji, to wyzwania z okazji urodzin Fortnite'a. 25 lipca do Fortnite planowo miały trafić nowe, urodzinowe wyzwania. Nawet po aktualizacji 13.30 do plików gry trafiły już przedmioty za te oto wyzwania. Chodzi mi tutaj o ten plecak w kształcie tortu, ale jak sami chyba widzicie, nadal one nie pojawiły się jeszcze w grze. Na razie brakuje jeszcze kilku przedmiotów, które dałyby nam na pewno Informacje na temat tych wyzwań. Na ten moment pozostał nam jeszcze wrzesień, ponieważ wtedy dokładnie Fortnite obchodzi urodziny trybu Battle Royale. Będą to już trzecie urodziny i wypada to dokładnie na 26 września. Co do samych urodzin, które miały być ostatnio, to odbyły się one, ale w ratowaniu świata. Miejmy nadzieję, że po następnej aktualizacji 13.40 dowiemy się kolejnych ciekawych informacji na ten temat. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach możecie dać znać, co sądzicie o nadchodzącej aktualizacji 13.40. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na naszym kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!